Okej. <laughs> Wbiliśmy gościa w ziemię. Nie, chodźmy. Czy się zablokowałeś na nim? No bo można. Shit. Czy ja się też zablokowałem?
Czekaj. No, może... Jest! Napisz do niego, że próbowaliśmy pomóc.
E, chwila, bo się zablokowałem na jego gąsce. No, on nie chce puścić. On nie chce mnie zostawić. No. Gościu się wynurza. A no, wynurza się. Okej, spróbuję go pchnąć. Nie, znowu się chowa.
Atakowali mi wieżę. Jeżeli mnie sztuk nie zdejmie, to... Może się uda. A nie, wciąż wieżę.
Nie widzę go. Jeszcze go nie widzę. Suń się. Nie. Kurna, Hubert. Ogarnij s- y, czołga.
Nie mam gąski.
A. I się obracasz. Mylę twoja tarcza.
Nie ma co.
Wiem. Strzelę. A to chuj.
Wezmę trzydzieści. Z I S-em trzydzieści to mi będą mogli. Porządne pociski przeciwpancerne. Eee, przegrałem.
No to my przegraliśmy, okej.